Ania i Kuba w krainie Pusheen. W małym, przytulnym domku na końcu tęczowej ulicy mieszkało rodzeństwo. 9-letnia Ania i 7-letni Kuba. Oboje uwielbiały maskotki, ale nad wszystkie inne kochali słodką, okrągłą kotkę Pusheen. Ich pokój był pełen pluszowych Pusheen w różnych rozmiarach. Od małych, mieszczących się w dłoni, po wielkie, do przytulania. Ania miała swoją ulubioną Pusheen w różowej sukience i małej koronkowej czapeczce, którą nazwała Ruzia. Kuba z kolei nie rozstawał się z niebieskim Pusheen w marynarskiej muszce, którego ochrzcił imieniem Kapitan Mruczek. Każdego wieczoru przed snem rodzeństwo układało swoje maskotki w kółko i opowiadało im bajki o magicznej krainie, gdzie wszystkie Pusheen żyją szczęśliwie. Szkoda, że to tylko bajki, westchnęła pewnego dnia Ania, przytulając Ruzię. Jak bardzo chciałabym zobaczyć prawdziwą krainę Pusheen. Ja też, zawołał Kuba, podrzucając kapitana Mruczka w powietrze. Wyobraź sobie, jak wspaniale byłoby pobawić się z prawdziwymi, żywymi Pusheen. Ich mama, która właśnie przynosiła im kakao z piankami, usłyszała rozmowę i uśmiechnęła się ciepło. Wiecie co, kochanie? Czasami wystarczy bardzo mocno w coś uwierzyć, a marzenia mogą się spełnić w najmniej oczekiwanym momencie. Tej nocy, gdy cały dom już spał, Ania i Kuba leżeli w swoich łóżeczkach i patrzyli przez okno na gwiaździste niebo. Najjaśniejsza gwiazda migotała prosto nad ich domem, jakby chciała im coś powiedzieć. Gwiazdo, szepnęła Ania, ściskając Ruzię. Jeśli naprawdę spełniasz życzenia, to pozwól nam choć raz odwiedzić prawdziwą krainę Pusheen. Proszę, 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 dołączył się Kuba, tulący kapitana Mruczka. Będziemy najgrzeczniejszymi dziećmi na świecie. Gwiazda zamigotała jeszcze jaśniej, a potem wszystko wokół wypełniło się miękkim, tęczowym blaskiem. Ania obudziła się pierwsza i przez chwilę myślała, że to tylko sen. Ale gdy rozejrzała się dookoła, zobaczyła, że wcale nie leży w swoim łóżku. Zamiast tego znajdowała się na ogromnej, miękkiej poduszce w kolorze różowym, a całe pomieszczenie wyglądało jak wnętrze gigantycznej, pluszowej zabawki. Kuba, Kuba, obudź się! Zawołała, potrząsając bratem. Kuba otworzył oczy i przez moment wyglądał na totalnie zdezorientowanego. Rozejrzał się i jego buzia rozjaśniła się najszerszym uśmiechem, jaki Ania kiedykolwiek widziała. Ania, spójrz! Wykrzyknął, wskazując na ścianę. Na jednej ze ścian wisiał ogromny obraz przedstawiający mapę kolorowej krainy.
Na mapie widniały różne dzielnice: szary zakątek klasycznych Pusheen, różowa polana księżniczek, niebieska zatoka marynarzy, złota kraina jednorożców i wiele innych. Na samym środku mapy znajdował się duży napis: Witajcie w krainie Pusheen. To niemożliwe, szepnęła Ania, ale jej głos drżał z ekscytacji. Nagle drzwi do pokoju otworzyły się z miękkim puf i do środka wtoczyła się prawdziwa, żywa Pusheen. Była dokładnie taka, jak na obrazkach. Okrągła, gruba, szara, z ciemnymi paskami, z małymi czarnymi oczkami i różowym noskiem. Na głowie miała błyszczącą koronę z kryształków, a na szyi przepiękny szal w kolorach tęczy. Miau, witajcie, kochane dzieciaki, powiedziała Pusheen głosem brzmiącym jak dzwonek. Jestem królowa Puszka, władczyni tej krainy. Wasze życzenie zostało usłyszane i zdecydowałam zaprosić was na wyjątkową przygodę. Ania i Kuba patrzyli na królewnę Puszkę z otwartymi ustami. Było to jeszcze cudowniejsze, niż sobie wyobrażali. Czy to naprawdę się dzieje? Zapytała drżącym głosem Ania. Oczywiście, że tak, zachichotała królowa Puszka, wykonując mały piruet. W mojej krainie wszystko jest możliwe, ale najpierw muszę wam pokazać coś bardzo ważnego. Królowa Puszka pokierowała ich do okna. Gdy wyjrzeli, ich oczom ukazał się widok wprost z bajki. Kraina Pusheen rozciągała się jak okiem sięgnąć. Kolorowe domki w kształcie kotek, tęczowe mostki, jeziora w kolorze różowym i błękitnym, a wszędzie, dokądkolwiek spojrzeli, biegały, bawiły się i mrugały setki różnokolorowych Pusheen. O rany! Wydyszał Kuba. To najpiękniejsze miejsce, jakie kiedykolwiek widziałem. Królowa Puszka zaprowadziła ich na taras, gdzie czekała niezwykła karoca w kształcie gigantycznej Pusheen na kółkach. Karoca była miękka i przytulna, a jej wnętrze wyściełane było najmiększymi poduszkami. To nasz środek transportu, wyjaśniła królowa Puszka. A teraz wybierzcie, którą dzielnicę chcielibyście odwiedzić jako pierwszą? Ania i Kuba spojrzeli na mapę. Najbliżej znajdował się szary zakątek klasycznych Pusheen. Może zaczniemy od szarego zakątka? Zaproponowała Ania. Doskonały wybór, ucieszyła się królowa Puszka. To jest dzielnica, gdzie mieszkają wszystkie klasyczne Pusheen, takie jak ja, ale każda ma swój unikalny charakter. Karoca ruszyła miękko po tęczowej ścieżce. Po drodze mijali łąki pełne tęczowych kwiatów, które śpiewały melodyjne piosenki, gdy wiatr nimi poruszał. Nad ich głowami fruwały małe, różowe chmurki w kształcie serc.
Gdy dotarli do Szarego Zakątka, Ania i Kuba nie mogli uwierzyć własnym oczom. Wszędzie wokół biegały, skakały i bawiły się setki szarych Pusheen. Każda była inna. Niektóre miały okulary, inne czapeczki lub szaliki, jeszcze inne nosiły małe torebki lub trzymały w łapkach różne przedmioty. Popatrzcie, wskazał Kuba na małą Pusheen, która siedziała pod drzewem i czytała książkę. Ta ma okulary do czytania, a tamta piecze ciasteczka, zauważyła Ania, obserwując Pusheen w białym kapeluszu szefa kuchni, która wyciągała z piekarnika blachę pełną ciastek w kształcie. Oczywiście, małych Pusheen. Nagle do nich podbiegła Pusheen w zielonej czapce malarskiej z pędzelkiem w łapce i plamami farby na brzuszku. Cześć, jestem malarz Pędzelek, przedstawiła się radośnie. Czy mogłabym namalować wasze portrety? Będzie to pierwsza pamiątka z waszej wizyty w naszej krainie. Ania i Kuba z entuzjazmem przystali na propozycję. Usiedli na miękkich poduszkach, a malarz Pędzelek zabrała się do pracy. Jej łapki poruszały się zwinnie, a na płótnie powstawał kolorowy obraz przedstawiający ich z królową Puszką na tle tęczowej krainy. To piękne, zachwyciła się Ania, gdy obraz był gotowy. Ale to nie wszystko, mrugnęła malarz Pędzelek. W naszej krainie każdy obraz jest magiczny. Gdy Pędzelek dotknęła obrazu łapką, postaci na nim zaczęły się ruszać. Namalowani Ania i Kuba machali do swoich prawdziwych odpowiedników, a namalowana królowa Puszka wykonywała małe piruetki. To niesamowite, wykrzyknął Kuba, klaszcząc w dłonie. Po tej wspaniałej przygodzie królowa Puszka zaproponowała, by odwiedzili Różową Polanę Księżniczek. Karoca ponownie ruszyła w drogę, a za oknami przewijały się coraz to nowe, zachwycające krajobrazy. Różowa Polana okazała się jeszcze bardziej bajkowa niż wszystko, co widzieli do tej pory. Całe miejsce skąpane było w delikatnym, różowym świetle, a powietrze wypełniał zapach róż i wanilii. Domki wyglądały jak małe pałacyki z wieżyczkami, a ścieżki wysypane były różowymi cekinami, które łagodnie świeciły pod stopami. Gdy tylko wysiedli z karety, podbiegła do nich grupa Pusheen księżniczek. Każda miała piękną sukienkę w innym odcieniu różowego, małą koronkę na głowie i błyszczące różdżki w łapkach. Witajcie, drodzy goście, powiedziała najmniejsza z księżniczek, która miała na sobie sukienkę w kolorze pudrowego różu i tiarę z małych pereł. Jestem księżniczka Różyczka. Chcielibyście wziąć udział w naszym balu masowym? Bal masowy? Zapytała zaciekawiona Ania. Tak, zaczęły wykrzykiwać wszystkie księżniczki jednocześnie. To specjalny bal, gdzie każdy może się przebrać i tańczyć. Zanim Ania i Kuba zdążyli cokolwiek odpowiedzieć, zostali porwani przez wir przygotowań.
Księżniczki zaprowadziły ich do ogromnej garderoby, pełnej najpiękniejszych kostiumów. Ania dostała przepiękną, błękitną sukienkę z falbankami i małą koronkę z niebieskich kryształków. Kuba otrzymał strój księcia w kolorze zielonym ze złotymi guzikami i małą szpadę. Wyglądacie wspaniale, piszczały z zachwytu księżniczki. Bal odbywał się na wielkiej polanie otoczonej świecącymi lampionami. Orkiestra Pusheen grała na małych instrumentach, skrzypcach, fleciach i bębenkach. Muzyka była tak radosna i chwytliwa, że nie sposób było się nie uśmiechnąć. Ania i Kuba tańczyli z księżniczkami, uczyli się kroków dworskich i bawili się przepysznie. Przy jednym ze stolików siedziała Pusheen w fioletowej sukni, która robiła magiczne, świecące bransoletki z kwiatów. Te są dla was, powiedziała, wręczając im piękne ozdoby. Będą świecić za każdym razem, gdy pomyślicie o naszej krainie z uśmiechem. Następny przystanek to niebieska Zatoka Marynarzy. Gdy tylko zbliżyli się do tej dzielnicy, usłyszeli odgłos fal i krzykaczy. Zatoka była cudowna. Błękitna woda mieniła się w słońcu, a na brzegu stały kolorowe łódki i stateczki. Przygotował ich już kapitan Wąsik, duża Pusheen w marynarskim kapeluszu i z małą kotwicą na szyi. Jego wąsy były imponujące i kręciły się na końcach. Ahoj, młodzi żeglarze! Zawołał kapitan Wąsik. Czy macie ochotę na prawdziwą przygodę na morzu? Nie trzeba było ich długo przekonywać. Wsiedli na pokład pięknego stateczku w kolorze białym i niebieskim, ozdobionego flagami w różnych kolorach. Załoga składała się z różnych Pusheen marynarzów. Niektóre miały pasiaste koszulki, inne marynarskie czapki, a jedna nawet małą lunetę. Podczas rejsu zobaczyli niesamowite rzeczy. Delfiny Pusheen skaczące za statkiem, wieloryba Pusheen puszczającego tęczową fontannę wody z głowy, a nawet małą wyspę, na której mieszkały Pusheen syreny, które śpiewały piękne pieśni. Popatrzcie tam, zawołał nagle jeden z marynarzy, wskazując na wodę. Z błękitnych fal wyłoniła się ogromna Pusheen w kształcie ośmiornicy z 8 różowymi mackami. Na głowie miała kapitańską czapkę ozdobioną perłami. To admirał Ośmiorniczka, wyjaśnił kapitan Wąsik. Jest strażniczką wszystkich skarbów morskich. Admirał Ośmiorniczka podniosła jedną z macek i wręczyła Ani i Kubie po małej, błyszczącej muszelce. To magiczne muszelki, powiedziała głosem szumiącym jak ocean. Gdy przyłożycie je do ucha, usłyszycie szum morza i będziecie mogli poczuć się jak w naszej zatoce, gdziekolwiek będziecie.
Ostatnią dzielnicą, którą mieli odwiedzić, była Złota Kraina Jednorożców. To miejsce wyróżniało się szczególnym blaskiem. Wszystko tu było przesycone złotym i tęczowym światłem. Gdy tylko weszli na teren krainy, do ich stóp przybiegła mała Pusheen z małym spiralnym rogiem na głowie i skrzydłami w kolorach tęczy. Całe jej ciałko było białe, z różowymi policzkami. Jestem jednorożka Iskierka, przedstawiła się radośnie. Czy chcielibyście polecieć ze mną nad krainą i zobaczyć wszystko z góry? Czy to bezpieczne? Zapytała ostrożnie Ania. W naszej krainie wszystko jest bezpieczne, zapewniła Iskierka. Magiczne skrzydła przeniosą nas wszędzie. Iskierka dotknęła swoim rogiem Ani i Kuby. Nagle na ich plecach pojawiły się piękne tęczowe skrzydła. Poczuli, jak ich stopy odrywają się od ziemi i delikatnie unoszą w powietrze. Lot nad krainą Pusheen był niezapomnianym przeżyciem. Z góry mogli zobaczyć całą krainę w pełnej krasie. Wszystkie kolorowe dzielnice, tęczowe rzeki, błyszczące jeziora i setki małych Pusheen zajętych różnymi sprawami. Widzieli także miejsca, których jeszcze nie odwiedzili. Fioletowy las czarodziejek, pomarańczową dolinę sportowców, turkusowe góry śpiewaków. Wasza kraina jest najpiękniejszym miejscem na świecie, zawołała Ania, szybując między chmurkami. I najweselszym, dodał Kuba, wykonując przewrót w powietrzu. Gdy wrócili na ziemię, słońce w krainie Pusheen zaczynało powoli zachodzić, malując niebo w odcieniach różu, pomarańczu i fioletu. Królowa Puszka czekała na nich przy swoim pałacyku, otoczona wszystkimi Pusheen, które spotkali podczas swojej przygody. Nadszedł czas powrotu, powiedziała łagodnie królowa Puszka. Ale nie smućcie się. Ta przygoda pozostanie z wami na zawsze. Wszystkie Pusheen zebrały się, by się z nimi pożegnać. Malarz Pędzelek wręczyła im magiczny obraz, księżniczki dały im świecące bransoletki, marynarze podarowali muszelki, a Iskierka zrobiła im na pamiątkę mały tęczowy pył, który miał spełniać życzenia. Dziękujemy wam za najpiękniejszy dzień w naszym życiu, powiedziała Ania, przytulając królową Puszkę. Nigdy was nie zapomnimy, dodał Kuba, ściskając jak najwięcej Pusheen jednocześnie. A my nigdy nie zapomnimy was, odparła królowa Puszka. I pamiętajcie, że nasze drzwi są zawsze dla was otwarte. Wystarczy, że bardzo mocno w to uwierzycie.
Królowa Puszka machnęła łapką i znów wszystko wokół wypełniło się tęczowym blaskiem. Ania obudziła się w swoim łóżeczku, przytulając Rózię. Przez chwilę myślała, że to wszystko było tylko snem, ale gdy spojrzała na nadgarstek, zobaczyła tam błyszczącą bransoletkę z kwiatów. Na stoliku nocnym leżała magiczna muszelka, a na półce z książkami stał oprawiony obraz przedstawiający ją i Kubę z królową Puszką. Kuba! Zawołała cicho. Kuba, obudź się! Brat przebiegł do jej pokoju w pidżamie, trzymając w ręku małą buteleczkę z tęczowym pyłem. To naprawdę się stało! Wykrzyknął podekscytowany. Byliśmy w prawdziwej krainie Pusheen. Oboje przybiegli do okna i spojrzeli na niebo. Ta sama jasna gwiazda wciąż migotała nad ich domem, ale teraz wydawała się mrugać do nich jak stary znajomy. Od tamtego dnia Ania i Kuba jeszcze bardziej kochali swoje maskotki Pusheen. Wiedzieli teraz, że każda z nich ma swoją duszę i swoje małe serce. Każdego wieczoru przed snem opowiadali swoim pluszakom o przygodach w krainie, a te słuchały z uśmiechem na swoich słodkich pyszczkach. Mama i tata byli zdziwieni, gdy dzieci opowiedziały im o swojej przygodzie, ale gdy zobaczyli dowody, bransoletkę, muszelkę, obrazek i tęczowy pył, musieli uwierzyć. To pokazuje, że marzenia rzeczywiście mogą się spełniać, powiedziała mama, przytulając swoje dzieci. Trzeba tylko bardzo mocno w nie wierzyć i mieć dobre serce. A co się stało z magicznymi prezentami? Bransoletka rzeczywiście świeciła za każdym razem, gdy Ania myślała o krainie z uśmiechem. Muszelka szumiała jak prawdziwy ocean, gdy Kuba przykładał ją do ucha. Obrazek czasami poruszał się delikatnie, a postacie na nim mrugały do obserwatorów. A tęczowy pył? Użyli go raz, żeby pomóc rannemu ptakowi w ogrodzie. Posypali nim jego złamane skrzydło, a ono zagoiło się następnego dnia. Od tamtej pory Ania i Kuba zawsze wierzyli w magię. Wiedzieli, że świat jest pełen cudów, trzeba tylko umieć je dostrzegać i być gotowym na przygodę. A każdej nocy, gdy patrzyli na gwiaździste niebo, szeptali dziękujemy do swojej specjalnej gwiazdy i uśmiechali się, myśląc o wszystkich swoich przyjaciołach w krainie Pusheen. I chociaż już nigdy tam nie wrócili, nosili tę krainę w swoich sercach każdego dnia. Bo prawdziwa magia to nie tylko to, co widzimy, ale też to, w co wierzymy i co czujemy. A może i ty, drogi czytelniku, masz swoje marzenia o magicznych krainach. Pamiętaj, wystarczy mocno uwierzyć, mieć dobre serce i być gotowym na przygodę. Kto wie, może właśnie dziś czeka na ciebie twoja własna, niezapomniana podróż.
Ta bajka przypomina nam, że marzenia mogą się spełniać, gdy wierzymy w magię codzienności i jesteśmy otwarci na cuda, które nas otaczają. Najważniejsze przygody często zaczynają się w naszej wyobraźni, ale najpiękniejsze wspomnienia pozostają z nami na zawsze. Drodzy słuchacze, mam dla Was wakacyjną propozycję. W komentarzach piszcie, jakie krainy marzeń chcielibyście odwiedzić, a my uwzględnimy je w naszych kolejnych bajkach. Możecie opisać taką krainę marzeń, jak ma wyglądać, kto i co powinno się w niej znaleźć. Zapraszamy do zabawy.